Widzowie, z tej strony Albertus. W dzisiejszym odcinku zagramy w Geometry Dash i będziemy grali w moje stare poziomy. Okej, to zaczynamy. Najpierw wejdę w moje... Tutaj wpiszę moje konto. Ok, hop. Halo? Chyba laguje mi trochę. No, laguje mi mocno. Okej, widzowie, teraz musimy iść na sam koniec. Zaczynamy od pierwszych poziomów, którym jest Trio Madness 2. Okej, to zaczynamy. Ogólnie jest zrequestowany na Instagram, jakbyście chcieli grać w Geometry Dash, możecie sobie zrejtować, nie? Dobra, więc zaczynamy. Jak coś pobrałem kliknięcie, więc żeby było legitnie. Okej. Ogólnie 3 lata temu nagrywałem pierwszy odcinek z moich poziomów. Ja go niedawno oglądałem, pomyślałem, że może wrzucę drugi odcinek. To właśnie teraz, no, jest. Oczywiście zachęcam do zostawienia lajka i subika, żeby tam, no, nieważne, dobra. Przeszliśmy pierwszy poziom, teraz idziemy do drugiego, którym jest Pike. Też ma być insane'em, ale został... A w sumie łatwy jest. Kurczę. To jest taki glitch właśnie z tych hitboxów, że można tak właśnie przelecieć przez kolca. Ale dobra. Kolejny poziom zaliczony, dosyć prosty. Możemy iść do trzeciego, widzowie. I on się nazywa Scary. Ja chcę, żeby był demonem, choć to od was zależy, jaki ma być. Ale dobra, zaczynamy. Wow. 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 Nienawidzę niewidzialnych rzeczy, widzowie. A jak wy, to... O kurczę. Jeżeli wy lubicie, napiszcie w komentarzu, jeżeli nie lubicie, czy lubicie niewidzialne rzeczy. Teraz możemy przejść do kolejnego poziomu, którym jest Epic Lions. No nie po co. <laughs> Byłem jeszcze młody.
To są moje pierwsze fejkowe spajki, ale dodali teraz 2.2, gdzie ten można teraz... Kurczę, czekajcie, ja ściszę muzykę, bo trochę głośno. Musimy jeszcze coina zdobyć, widzowie. Który tu jest właśnie ukryty. Oczywiście robimy z coinami to wszystko. No większość. Poziomów, które są niemożliwe, nie będę wam pokazywał. Kurczę, ej, znowu coina nie wziąłem. Jeszcze raz, widzowie. Ostatnia próba. Dobra. Nie robię tego coina tutaj, to już laguje. Okej, możemy przejść teraz do kolejnego dem, tak się nazywa. Ja go na demona rejtowałem, ale jak wy możecie sobie co inaczej zrejtować. <laughs> Mini Starlight Fly Hold. Hop. O, tu skąd to są fejkowe bloki. Muszę go zdobyć. Lagi, kurczę. Mogłem do tego odcinka trochę ogarnąć, że nie lagowało, ale trudno się mówi, widzowie. Okej, lecimy. Kurczę, nienawidzę Starlight Fly. Według was jaki demonem mógł być ten poziom? Jeśli by miał nim być. Według mnie taki medium demon. Easy, nie wiem. No na easy demona spoko. Raczej to nie jest Extreme Demon. Ale zresztą i tak by był za krótki. Okej, idziemy do kolejnego, czyli Unfair IQ Test. Też go na demona ustawiałem, ale nie wiem jak wy byście ogólnie zrejtowany przez społeczność to jest insane. Halo, gro... O kurczę. O nie. Kurczę. Co się dzieje? O, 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 o. Jest. Lagi. Hop. Pamiętam ten level. To są fejkowe. Jeden kolec.
Dobra, zrobiłem, widzowie. To już chyba wiecie, jak zrobić ten trollowy level, ale pora na jeden z fajniejszych leveli, który stworzyłem. Jest dosyć epicki, tak jak nazwa mówi, czyli epic, który chciałem, żeby był insane. Nie wiem, jakby wy rajtujecie go, ale zobaczymy. Okej, na razie jest łatwe. Okej. To trochę trzeba wcześniej tam skoczyć. Okej, widzowie. To jest mój pierwszy boss fight. <laughs> O kurczę, lagi. To jest mój dosyć łatwy boss fight. Ja nawet nie wiem, jakie tego świecące obiekty robiłem. Tu to jest chyba pierwszy level, w którym używałem toggle triggera. Widzowie. Dobra, teraz zrobimy to. Jeżeli teraz, widzowie, oglądacie do tej pory mój film, to jak ktoś chce, to niech napisze na czasie epic dla zwiększenia widoczności filmu. A ja tej części tak nie pamiętam, okej, nieważne. Ho. Okej, kolejny poziom to jest C. A, C, to jest auto. Tak chciałem, żeby był auto. Bo tak to by był mega trudny do przejścia. No właściwie to prawie niemożliwe. Bo to by było niemożliwe bez auto. Okej, zrobiłem to, widzowie. Teraz możemy iść na kolejną stronę i wam pokazać kolejne levele. Elevator of Cars. Platformowy level. To jest akurat platformowy level. Jeżeli lubicie platformę poziomy, dajcie lajka.
Żebym wiedział, kto lubi platformówki. Okej, robimy go. Jest. Okej, tu jest Blue Coin. Jak go zdobyć? O tak. Musicie. Jakbyście chcieli zagrać kiedyś mój poziom. Winda. Właśnie o tym mówiłem, że dlatego to się nazywa Elevator of Curse. Mamy coiny. I przeszłem. Okej, możemy przejść teraz do kolejnego poziomu, którym jest Endgame. Nie wiem, co to za poziom. A to to. To jest dosyć proste. Tak trochę. Ale trochę można się tu skipować. Widzicie, jak ja skipowałem? Zeskipowałem dosłownie speed portala. Ale spróbowałem pokazać bez żadnego skipnięcia. To jest dosyć bardzo trudne. To jest... Skipnąłem. Jakbyście chcieli widzowie, możecie sobie spróbować bez skipywania. Okej. O kurczę. Zostałem w kilka milisekund, żeby skoczyć. O, dwa coiny. Ja wolę tak skipnąć speed portala, żeby się tyle nie męczyć. I żeby przede wszystkim film nie trwał długo. Żeście się... Ten, żeby wam się potem nie nudził. Pora na oh no, tak się nazywa, nie wiem co to. Aha. To po prostu koncept nowych rzeczy, jak testowałem, okej. Na tego poziomu nigdy nie grałem. W sensie na moich levelach, które już opublikowałem. O kurczę. Ej, ten swing jest dosyć ciężki. Okej.
To jest chyba... Nie, to nie jest mój pierwszy level. Ten... No wiecie, taki jeden jeszcze był. Gdzie była muzyka z poziomu Phobos. Do kolejny Stream Madness Song. Susibaka 2.0, co to jest? Ale... Kiedyś miałem pomysł na nazwę. To jest chyba mój pierwszy 3D level. Jeżeli jeszcze widzowie oglądacie, to napiszcie w komentarzu 3D. Co ja muszę tu zrobić? Nie. Ja nie pamiętam, co trzeba było robić. What? Ja widzowie nie pamiętam tych poziomów jeszcze. A, okej. Zabiłem widzowie. Okej. Teraz widzowie przechodzimy na You Cannot. Aha. Po prostu takie coś. Aha. Fajny poziom. Macie Secret Way'a, widzowie. Okej, The Library, czyli biblioteka. Po prostu mówiąc. Ja muszę tego coina. Muszę tego coina. Ja chciałem dzięki temu właśnie zlutować. Taki fanmade do The Tower. Choć tak dobry on nie jest zrobiony. <laughs> Ja pamiętam tą bossa. O. Gotowe. Okej, teraz widzowie będzie kolejny poziomy. Ale to ja nie będę tych wszystkich. Reszta będzie na 100% na kolejnych częściach tej serii. Nazwie moje poziomy Geometry Dash. Okej. Ale chciałem wam jeszcze pokazać kilka moich najlepszych poziomów, które najdłużej tworzyłem. I jeden poziom, który niedługo będzie moim najlepszym. I ostatnie trzy poziomy, jeśli chodzi o moje poziomy, i jeszcze te najlepsze będę. O, pamiętam tą 618, ja się kiedyś ten poziom tak jarałem. Właśnie z tego tu jest muzyka.
Co to za jest? Kurczę. Nieprzyjemny poziom, ale da się zrobić. O. Boom. Okej, widzę, zrobiłem. Pora na obby. O, to jest ten fajny poziom. Co jest? Ha! Two player mode? Are you kidding me? Ej, co? Nie, ja muszę klikać myszką niestety. Ja zawsze na klawiaturze gram. Myszką jest nie najlepiej. Najlepiej, widzowie, jest klawiaturą lub takim specjalnym urządzeniem. To jest mój chyba jeden z najdłuższych platform. Aha. No. Okej, zrobiliśmy, widzowie. Bo to jest secret way, że możecie wejść właśnie tam na dach. Ale dobrze. Teraz kolejny poziom to się Rub Rub I Like. Co? Aha! Okej, nieważne. No ale dobra. Okej, teraz zostały te najlepsze poziomy, które stworzyłem. Jednym z nich teraz to jest trzecim najlepszym poziomem jest The Fortune. Ja go tworzyłem w 2 dni tylko. Łącznie takie 3 godziny. A i tak na dziś zły nie jest. Może się w głowie kręcić po tych kulkach latających, widzowie, ale to takie tło, efekty, co można było od wersji 2.2 zrobić właśnie. A właśnie, następny update będzie mocny, bo to dadzą właśnie Random Gauntlet. I jeżeli widzieliście film na moim kanale Feel So Lucky, czyli mój poziom, to właśnie chciałem... On jest właśnie do tego Random Gauntleta. Tym też miał być, ale powiedziałem, że jest zbyt słaby. Okej, kolejnym poziomem moim, który jest właśnie drugi najlepszy, to jest Really Up.
Ja go tworzyłem 7 godzin, jeżeli się nie mylę. Kurczę. Chciałem go przejść na odcinku, bo go dosyć lubię. Fajnie wyszedł. A ta pomysł z tym takim potworkiem na początku to jest z poziomu Konnota, czyli Busin. Będę mógł wam jeszcze na końcu pokazać. Albo nagram też po prostu preview i będziecie mogli zacząć. Aha. Okej, teraz przejdę go. Dobra. Teraz może spróbuję. <sighs> Ciągle 22%, 22% widzowie. Okej. I widzę, jak przejdę na tym filmie Feel So Lucky, to zostawcie lajka i subskrypcję i napiszcie w komentarzu Lucky Day. Feel So Lucky będzie najlepszym poziomem. Ale jeszcze wam pokażę poziom, na którym jeszcze pracuję. Okej. Teraz ciągle 68 będę ginął. Oczywiście wkrótce też nagram odcinek z Color or Die, jeżeli pamiętacie. Ale dobra, przechodzimy do tego Feel So Lucky, widzowie. Aha.
No co jest? Przecież klikam tego orba. No jak to? Okej, teraz mi się... No jak cudem? No w końcu, widzowie. Okej, rura. Zacznie się jazda z tym. Kurczę. Myślę, widzę, że za tym próbą teraz mi się powinna udać już. Ogólnie tworzenie tego poziomu chyba mi 7 godzin zajęło, jeżeli się nie mylę. Okej, teraz musi się udać, widzowie. Trzymajcie kciuki. Jest. Okej, to już nie jest takie trudne. Jakieś skupienie mocne. Okej, jesteśmy tu, gdzie zginąłem. Nie! Okej, teraz widzowie musi się udać. Już... No, musi się udać. Może nie na pewno, ale się musi. Jak nie, to przejdę do poziomu, na którym pracuję. Którego layout zajął mi godzinę. Tu mi layout zajął tylko dwie godziny, ale tamten jest trochę łatwiejszy. Okej, widzowie, nie udało się. Więc przechodzimy teraz do tego, na którym pracuję, czyli Pit Sky.
A nie, on miał być Easy Demon, a tamten miał być Insane'em, okej. Napiszcie w komentarzu, widzowie, czy ten poziom się nadaje na Easy Demona, czy nie. Jak byście go zrejtowali, na ile starów? Nie. <laughs> Najgorsze przejście to jest Dash Orba na jakiś inny game mode, gdzie jest S-Block. Oczywiście pokażę ten wam poziom, jak skończę tworzenie. Może tak za rok? Nie wiem. Okej, widzowie, to na dzisiaj wszystko. Dziękuję za oglądanie. Pa.